Hej, hej, siemanko, w dzisiejszym poradniku pokażę wam mojego builda na nową piątą edycję Towera w Luminous Night. Lecimy! Tym razem z tego, co w sumie możecie zauważyć, mamy tylko i wyłącznie dwadzieścia pięć pięter. Taka o wersja wprost od twórców jako piąta wersja Towera. Słuchajcie, wymyśliłem sobie, że na początek dam sobie pszczołę na mój miecz, tako po prostu for fun, bo i tak zaraz zmienimy sobie tą broń. A nóż widelec może się przydać, ta jedna pszczoła może być kluczowa, może nam pomóc ogólnie, bo też poradnik robię specjalnie dla was, żeby jak najprościej było wam przejść, szczególnie dla osób, które grają po raz pierwszy lub nie są jeszcze jakby wprawieni w boju, tak jak niektórzy weterani. No ale jak widzicie, pszczoły już się tutaj nam respią, działają całkiem, całkiem nieźle. Uwaga na creepery, można sobie wejść tutaj, zaskoczyć. Zrobiliśmy fajny tutaj zwrot akcji, uniknęliśmy całej chmary mobów. Uważajcie na Gomantę jako pierwszego mobka do ubicia. Dobra, pierwsze piętro zrobione. Po wykonaniu pierwszego piętra bierzemy sobie maczugę z kości i w tej e, maczudze będziemy jechać sobie full pijawkę, także pamiętajcie o tym, wszystkie punkty, które macie, już można sobie załadować. To nam zapewni e, leczenie. I uważajcie tutaj na drugim piętrze, bo jest ono dość problematyczne. Nie szarżujcie za bardzo. Proponuję stać tutaj w tym, na tym moście i creepery, które zobaczycie, po prostu ściągać za pomocą strzałek. Nawet jeżeli są zenchantowane, zobaczcie, że same, dosłownie same creepery tutaj nadchodzą. No i dobra, możemy już chyba zaryzykować. Tak jest. O, unik w ostatniej chwili. Dobra. No całkiem niezła metoda, powiem wam szczerze. Dużo zaklinaczy tutaj jest. Jak on tam wlazł? Też właśnie dobrą częścią poradnika są metody na ubijanie mobków, szczególnie na niektórych piętrach, czyli gdzie stać, jak bić te mobki, nie tylko jak wybierać itemki, ale też gdzie stać i co robić. No i tutaj mamy też fajną broń podżegacz, jeżeli nie wybraliście sobie maczugi z kości poprzednim razem, to proponuję sobie pochodzić chwilę tym podżegaczem, bo zawsze to jest jakaś alternatywa, ale my wybierzemy sobie punkty zaklęć, no i już chyba pijawkę można na kolejnym poziomie sobie wybrać i oczywiście, że tak, cały czas ciśniemy sobie tą pijawkę. No te początkowe poziomy naprawdę trzeba mieć się na baczności, bo mogą sprawić niemałe problemy, jeżeli wybieracie jakieś inne itemki, no bo też nie mogę gwarantować, że wybierając co innego niż to, co ja rekomenduję, będziecie sobie radzić równie spoczko. No tutaj uwaga na strzelające moby, jedno z trudniejszych pięter. No gdzie oni są?
Dobra, poszło, nie wiem co się stało. Okej, kolejny raz bierzemy punkty i pijawka na trzeci poziom. I teraz będziemy dziewięć procent maksymalnego zdrowia uzyskiwać po pokonaniu każdego z nich. Znowu dużo creeperów, dużo za dużo. Może stańmy sobie tutaj na podwyższeniu, wtedy będę miał lepszy range, jeżeli chodzi o strzelanie. dwieście dziewięć strzał, całkiem nieźle. No w tym buildzie dzisiejszym naprawdę bardzo rzadko będę inwestować w jakiś łuk, jakąś broń dystansową. Zawsze bazuję głównie na broni e, w zwarciu, prawda? Jakiś mieczyk, toporek, maczuga na przykład. No i pięknie, nawet dzisiaj nieźle mi to idzie. Szczególnie akcje z creeperami, które bywają najbardziej problematyczne. Chyba że jeszcze Gomanta się gdzieś trafi, to zawsze jest z nim problem. Przechodzimy dalej i mamy bezgwiezdną noc i tym razem to jest nasz game changer. Teraz będzie znacznie, znacznie łatwiej, chociaż ta maczuga z kości nie jest taka zła, ale uwierzcie mi, jest ogromny przeskok, jeżeli chodzi o damage. Mamy dwukrotnie wyższy damage niż w przypadku maczugi. Proponuję na początek dać jak najwięcej punktów w echo, potem zostaje nam jeden punkt na pszczołę. No i jesteśmy gotowi. Uwaga, uwaga. Zrobiło się trochę niebezpiecznie. Pozwólmy pszczołom zadziałać. No i zrobione. Teraz czas na artefakt. W końcu weźmiemy sobie jakiś artefakt do pomocy i jest nim golem. Zapraszamy golema do akcji. Dobra, golem trzyma się jak zwykle gdzieś z tyłu. Oj, dużo strzał dzisiaj nam dropi. Bardzo fajnie, przydadzą się na później. No i gdzie są jakieś? O, jest tutaj jeden kościotrupek się schował. Nie, drugi też jest. Łucznik, dobra, mamy to. Następnym wyborem będzie amulet żelaznej skóry, tak po prostu dla naszego bezpieczeństwa. Dobra, i teraz mamy dwa punkty zaklęć, ale na razie nie inwestujemy sobie totalnie nic, czekamy na zbroję, bo już niedługo będziemy mieć zbroję czempiona, która posiadać będzie śnieżkę i miksturową barierę i oszczędzamy teraz nasze punkty, żeby mieć to od razu, a nie potem czekać na kolejną dawkę punktów. Tak czy siak pszczoły nam się generują. Wzmocniona kolczuga jest spoko, ale za chwileczkę będziemy mieli lepszą zbroję, dlatego też bierzemy sobie punkty. Ta miejscówka będzie dosyć prosta, dlatego też można na spokojnie sobie ją zrobić. Dobra, czyżby to był ostatni? Tak jest, mamy to. No poszło szybciej niż myślałem, że będzie. A i ten tom zaklinaczy kusi, ale nie, bierzemy sobie zbroję czempiona i zobaczcie na to, mamy tutaj śnieżkę, mamy też yy, miksturową barierę i to wszystko. I tą zbroją będziemy grać do końca, także lecimy z tym. Mamy też poziom kupiec, czas ulepszyć nasz miecz. Uwaga, dziewięćdziesiąt cztery moc, całkiem nieźle. Także jeśli chodzi o damage, jesteśmy zabezpieczeni na pewno na kilka następnych pięter. Poziom boss, no i przed bossem E, ulepszę sobie już tą zbroję, na pewno sobie wezmę śnieżkę. Nie zainwestuję wszystkiego naraz, bo jednak ta miksturowa bariera jakakolwiek mi się przyda, tak po prostu. I będę czekać na kolejny punkt zaraz po ubiciu bossa i damy sobie śnieżkę na poziom trzeci. Poziom dziesiąty, spaczony kosioł. Spaczony kocioł! Przydałby się gong osłabienia, ale cóż. Dobra, poszło. Bierzemy kolejne punkty, ulepszmy sobie śnieżkę na trzeci poziom. Właśnie najważniejsze w śnieżce jest to, że ona działa co sekundę i to ma ogromne znaczenie. No dobrze, golem sobie stoi i czeka po prostu. Masz Topolo, zrób tam co, co potrzebujesz, ja sobie tutaj poczekam. Tylko pytanie, kto jest kogo teraz pomocnikiem? Hmm. Kolejne piętro i mamy teraz wielki wstrząs do wyboru. Dodatkowe dwa tysiące, prawie dwa i pół tysiąca damage'u. Oj, teraz to dopiero się zacznie. Uwaga na enderlingi. O, pszczoły tutaj już działają, to mi się podoba. I jeszcze gdzieś jest jakiś... O, fajne ognicho, zagrzejmy się. A, tu są jeszcze dziadygi jedne. I tutaj też mam taką alternatywę dla chętnych, jeżeli nie lubicie chodzić w amulecie żelaznej skóry, proponuję sobie zmienić ten amulet na medalion miłości po prostu i będziecie mieli więcej waszych sojuszników, ale to nie dzisiaj. Dzisiaj potrzebujemy więcej punktów, także to będzie mój kolejny wybór. I od razu ulepszamy sobie miksturową barierę. No to musimy dać sobie najwyższy priorytet na pewno, jeżeli chodzi o te dwa zaklęcia. Golem zaraz mi zginie, to jest zły znak. Nie lubię tego momentu, w którym muszę liczyć na golema, jest on wtedy kluczowy i on nagle ginie. No ale tutaj dowalili z tym nekromantą, jest tak tutaj wąsko i nie ma za bardzo miejsca na manewry. I oni tutaj dowalili nekromantę, żeby z nim walczyć. Zobaczcie, i spadł. Kolejny raz punkty. Ulepszam sobie już miksturową barierę na maksa i możemy być już spokojni z naszą zbroją. Zostawmy ją w spokoju, teraz zajmiemy się tylko i wyłącznie bronią. Okej. Zapraszam golema tutaj na piedestał, na wysokość. Pamiętajcie, że najważniejsze jest ubić widerowe szkielety. O, strzały kolejne. Co ja bym zrobił bez tych pszczół? Nie mam pojęcia, musiałbym wszystko ubijać własnoręcznie. Kolejny raz punkty. Teraz możemy sobie już tutaj załadować w kolejne pszczoły. Bardzo podobnym buildem grałem na live'ie, ale tym razem trochę bardziej go udoskonaliłem. Ale zawsze kiedy robię takie tego typu poradniki, próbuję wam przekazać jak najbezpieczniejszego builda, jakiego się da. Tak, żebyście mieli po prostu jak największą szansę, jak najmniejszym trudem pokonania każdego piętra. Póki co łuk i kusza nie jest nam potrzebna. Na późniejszym etapie będzie wybuchowa kusza, która da nam niezłego boosta, jeżeli chodzi o range damage. Mamy poziom kupiec. Robimy sobie unikat ze zbroi czempiona.
No, myślałem, że będzie setny level item. Coś tu jest nie tak. Ale cóż, jeden level item w tą czy w tamtą nie robi różnicy. Najważniejsze jest to, że mikstury zdrowia leczą pobliskich sojuszników, czyli też i mojego golema. Poziom boss będzie bezimienny teraz. Wydaję punkty na pszczołę. I już mam sto procent ulepszoną bezgwiezdną noc. Ładujemy w niego, póki nie wykastuję tych sojuszników swoich. Uwaga, proponuję właśnie w ten sposób to zrobić, ten etap. I unikamy po prostu obrażeń od tych zielonych boltów. Golem oczywiście zaraz zginie. No, jakoś udało się sprytnie to zrobić. Czekamy na wielki wstrząs, żeby się pozbyć ich wszystkich. Czyżby to już? I po nim... Ajajaj, prawie, prawie! Naprawdę niewiele zostało. Dosłownie jest na jeden cios. Dobra, żegnam, bezimienny. Czas skończyć twoją mękę. No i co, skoro mamy golema, to i też idealnym połączeniem będzie tom zaklinaczy. Zboostujemy naszego golema zamiast amuletu żelaznej skóry. Taka zamiana. osiemnaste piętro. Kurczę, idziemy jak burza. Z tego co widzę, to dosłownie dwadzieścia parę minut minęło, jeżeli chodzi o czas nagrywek. O, ale mnie tutaj walnęło coś. No, ostrożnie, ostrożnie trzeba tutaj ogarniać. No, musiałem zwiewać stamtąd. Uważajcie na poziom osiemnasty, jest hardkorowo. Szczególnie niebezpieczne są właśnie utopce strzelające. Dobra. I co? Udało się. Jest. No, na spokojnie. osiemnaste piętro. No i jedno z trudniejszych pięter w tej edycji. Było bardzo niebezpiecznie tym razem. Nie wiem, czy dobrym pomysłem jest stanie tam na środku. No ale ryzyk fizyk. Ale fajnie, że udało mi się to pokazać i was uprzedzić, zanim po prostu będziecie mieli faila. Zestaw wyposażenia golema zamieniamy, ulepszamy naszego starego golema na lepszy model. <laughs> Aż musiałem to zaśpiewać. Trzy punkty zaklęć do dyspozycji. No i jesteśmy trzy punkty na plusie w sumie, w porównaniu do tego, co było ostatnio. Dobra. Ej, ten łuk jeszcze początkowy jeszcze daje radę. Jeszcze tam coś nim finiszuje. Nie jest wcale taki zły. Dobra, Enderman. Musimy go jak najszybciej rozwalić. Gdzie on jest? No, co za dziadyga jeden. Chodź tu. Golem. Nie, kurde, ucierpiał mi golem. Uwaga, zjawy, zjawy, zjawy.
Chodź tu golem, bo zaraz wybuchniesz. Dobra, uff, udało się. Ej, tym razem, kurczę, jest ciężej niż wtedy, co na live mi się nagrywało. I teraz czas na wybuchową kuszę. Myślę, że to będzie duży krok, jeżeli chodzi o nasz range damage. Mamy cztery punkty oszczędzone, więc można sobie tutaj fajnie coś niecoś porozdawać. Chciałbym mieć wzrost, uderzenie otchłani i zaangażowanie przede wszystkim. Ulepszę sobie na pierwszy poziom uderzenie otchłani i zostaje mi jeden punkt na zaangażowanie. No i zobaczymy, jak to będzie działało. Bo później będziemy mieli kilofa i już wtedy wszystkie punkty idą na kilof. Wow, wszystko ginie na jednego hita, na jeden strzał? Prawie na jeden strzał. Chyba ten wzrost tak po prostu działa. Im dalej strzelimy, tym mamy większy damage końcowy. No tu już robi się ciekawiej. Piętro dwudzieste. Oszczędzam strzałki. Dobra, zrobione. No i dobra, mój ulubiony kilof. Zobaczcie, jakie tutaj epickie enchanty ma do wyboru. Weźmiemy sobie orzeźwienie, krytyk i uderzenie otchłani. No, yy, duża inwestycja teraz nastąpi, ale cóż. Wezmę sobie na pewno orzeźwienie, wezmę sobie na pewno krytyk po prostu. Ale zanim mógłbym liczyć na uderzenie krytyczne, to trochę to potrwa. Raczej wezmę sobie uderzenie otchłani. Trochę dużo punktów poszło na kuszę. Ale wydaje mi się, że to był nawet dobry pomysł, żeby tą kuszę też coś zainwestować. Tutaj stójcie po prostu. Nie idźcie tam do przodu. Zobaczcie, co się dzieje. Nawalamy z kuszy, nawalamy z kuszy tutaj. Tu jest jakaś masakra. Tu jest jakaś masakra, także nie wchodźcie tutaj na sam środek, chyba że jesteście hardkorami. Teraz bierzemy sobie gong osłabienia zamiast wielkiego wstrząsu. Tutaj też kolejny ruch w stronę bossa. Gong osłabienia to jest taki must have, jeżeli bijemy bossy. Dobra, zbieramy punkty zaklęć. Uwaga tam na creepera. Kurde, nie uleczyło mi golema, co jest? Dobra, robimy wjazd na chatę po drugiej stronie. Nie cierpię tego poziomu, serio. Tutaj powinienem pozwolić mojemu golemowi umrzeć, ale cóż, on dalej żyje. Tutaj będą dwa dewastatory. Dobra, zrobione chyba, co? Czy jeszcze jest gdzieś jakiś mobek? A jest, jeszcze jeden, dobra. Mamy to. No i już do końca, do samego bossa bierzemy tylko i wyłącznie punkty zaklęć. Dodam sobie jeszcze trochę szansy na trafienie krytyczne. Mamy mniej więcej optymalnie zbalansowane właśnie te enchanty. Nie wiem czemu, ale przyjemnie mi się gra tym kilofem. Nie jest on za szybki, nie jest też za wolny. Szkoda tylko, że ma mały tutaj obszarowy damage. Mały obszar, trzeba dosyć blisko podejść.
No i poszło, oczywiście na spokojnie, nie szarżujcie. Miejcie świadomość, że to też nie jest build na maksymalną ilość ataku, na maksymalny damage. To jest build taki, żebyście po prostu mieli jak największą szansę sukcesu i powodzenia w tym układzie towera. Pamiętajcie o tym, nie jest to jakieś bicie rekordów damage'u w towerze. No i co? Dla naszego jeszcze większego bezpieczeństwa złocimy naszą zbroję, to też nam zwiększy nasz finalny level item dla tej zbroi. Dobra, co tutaj mamy? Po uniku zwiększa prędkość. To się przyda w przypadku Jungle Abomination. Dobra, i ostatnie punkty do rozdania. Dobra, niech będzie krytyk. Musimy doładować sobie trochę obrażeń, bo ten kilof jednak ma tylko dwa i pół tysiąca. No dobra, zmierzmy się z Jungle Abomination. Chodź tutaj do mnie. Na początku fazy jest on niewrażliwy i to jest właśnie takie irytujące dosyć bardzo. Jeszcze nie, dobra, teraz. O, wszedł krytyk, pięknie. Użycia nie ma. Znowu wszedł krytyk. Mam jeszcze miksturową barierę w zanadrzu. Uwaga na skoczka. Dobra, nie dajcie się uderzyć. Czekamy na golema. Dobra, jest golem. I kończymy bossa. Jest, udało się, udało się. Trochę tak bez fajerwerków, bez niczego, tak totalnie na spokojnie ukończono poziom. No, moi drodzy, dajcie znać, jak wam się podoba ten build. Zwycięstwo udało się bez ani jednego zginięcia, chociaż bywały trudniejsze chwile. Pokażę wam jeszcze tylko, co uzyskałem w nagrodę. Przeklęty topór. Wow, piękny przeklęty topór. Kusza harfowa z osłabieniem i mistrzowski łuk. Bardzo rzadki łuk. Zobaczcie tutaj pod wybuchającą cięciwę. Oj, ciężki wybór, ciężki wybór, bardzo fajnej temki. Te dwie rzeczy bym chętnie przygarnął, ale biorę sobie przeklęty topór, no i odbieram moją nagrodę. pięćdziesiąta ranga wbita, więc na nic mi się nie zda wykonywanie cotygodniowych wyzwań, a jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak udało mi się dosyć szybko wbić tą rangę, mam oczywiście na kanale przygotowany dla was poradnik, a na live sprawdzaliśmy, czy aktualne glitche i sposoby nadal działają w nowym układzie Towera, także zerkajcie, dajcie znać w komentarzu, co myślicie o dzisiejszej propozycji, czy coś byście zmienili, czy jednak macie własne ciekawe buildy pod to wszystko, chętnie zerknę. Dzięki za oglądanie do końca, na razie siemanko i cześć!